Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zobaczymy sobie w Lenormandzie, co nam się pokaże, jaka sytuacja i dla kogo to będzie. A więc pierw wypadł nam skorpion. Skorpion, waga, bliźnięta, wodniczek, baran i rak. Zobaczymy, czy 6, 6. Tak. 6 znaczków. I zobaczymy teraz w Lenormandzie. Pozwólcie, że sobie po prostu te karty teraz wyciągnę. Tak jak wspominałam, je się czyta troszeczkę inaczej niż tarota. Rzeczy dużo też pokazują. Bardzo dużo. I zobaczymy, odnośnie jakiej sytuacji to będzie. Propozycja. Propozycja się pokazuje gdzieś od kogoś, kto mógł się odsunąć od Was. Propozycja uczuciowa, propozycja miłosna. Tutaj ktoś Was ma cały czas pod lupą. Wywiaduje się na Wasz temat dużo informacji, co się u Was dzieje w życiu. Przez znajomych możliwe, przez osoby w Waszym otoczeniu. Tu coś mogło się w pewnym momencie urwać, zakończyć. Ktoś mógł wyjechać, ktoś mógł odejść, odsunąć się, ale raczej tu się pokazuje nam działanie szybkie, że ktoś nagle znikł, tak? I jest ta możliwość, że tak jak szybko ta osoba znikła Wam z życia, tak i szybko będzie chciała do Was po prostu powrócić, tak? Ten ktoś potrzebuje ochrony, potrzebuje bezpieczeństwa, potrzebuje domu i chce być szczęśliwy. Wy w jakiś sposób byliście tą ostoją dla tego człowieka, gdzie czuł się bezpiecznie i w waszym otoczeniu. I ten klucz tego serca, jak zawsze mówię, wy macie. Może to być ktoś, kto ma dzieci. Możliwe, że to wy macie dzieci. Możliwe, że ten ktoś ma dziecko. I ten ktoś będzie chciał się z powrotem odezwać i skomunikować. Szybkie wiadomości odnośnie uczuć też się pokazują. Odnośnie jakiejś wiadomości uczuciowej, czyli może być jakieś wyznanie uczuć. Oczywiście jak najbardziej. Co jeszcze się nam pokazuje? Szczęście się pokazuje i studnia życzeń. Pokazuje się sytuacja, że on was obserwuje, patrzy się, jak u was jest, czy ona, jak u was się dzieje w życiu. To też chodzi o jakąś stabilizację, bezpieczeństwo, a także i o kwestie finansowe, by nikomu nic nie zabrakło. Czyli część mogła się odsunąć, nie była gotowa na to, by z wami mieć coś, ponieważ możliwe, że wy mieliście dzieci i co jest najlepsze z tego, ten ktoś mógł wyjechać też nie to, że likwidował po prostu, chciał do czegoś dojść, może nie czuł się wystarczający, Chciał do czegoś dojść, by dać wam tą stabilizację i bezpieczeństwo. To nie jest powiedziane, że ta osoba się w ogóle całkowicie wymiksowała z waszego życia i odeszła, bo możliwe kogoś znalazła. Nie. Ten ktoś po prostu czuł się, powiedziałam wcześniej, bezpiecznie z wami, w waszym po prostu otoczeniu, będąc, przebywając z wami. I ten ktoś będzie chciał zarzucić tą kotwicę. Oczywiście. Nie tylko was uważał jako osobę taką godną, by kochać i stworzyć jakąkolwiek rodzinę, ale pokazuje się również, że tutaj jest przyjaciel. Tu też ktoś mógł odnośnie przyjacielstwa, ale zaraz będę wiedziała więcej, co sprowokowało to, że u was to się po prostu też po części innej jeszcze rozwaliło. A więc tak, młody to jest mężczyzna, w jego życiu była burza, mógł mieć kogoś, przyjaciel się pokazuje, zakończenie czegoś, jakiegoś etapu w jego życiu. Przez jakieś wiadomości, komunikację, coś się zakończyło. I tu się pokazuje sytuacja, że dodatkowym problemem, którym był, on ten ktoś mógł być z wami, spotykać się. Tutaj jakaś zazdrość była od strony przyjaciela i od jakiejś kobiety, która zaczęła robić albo zasiewać jakieś plotki i robić wam pod górkę i temu facetowi specjalnie, tylko i wyłącznie po to, żeby rozwalić wam tą znajomość. Czyli znowu się pokazują zazdrości. I to, gdzie on szedł z tą ofertą do was, bo coś chciał zrobić, mógł też wyjechać, to się rozwaliło do tego stopnia, że ten człowiek się po prostu odsunął. Odsunął się od nich, odsunął się od was i teraz na chłodno będzie to po prostu próbował jakoś naprawić. Nie jest powiedziane, że tutaj nie będzie czegoś. Tu jest zakończenie jakiegoś cyklu u was w życiu, ale i u niego odnośnie przyjaciół, nie was. Bo powiedziałam, tu jest szansa na powrót. Ale dojdą jakieś wiadomości. Ten mężczyzna przez to dostanie siły, dostanie odwagi przez te wiadomości, czyli to dopytywanie się po kątach o wszystkich, co u was się dzieje w życiu, pokazuje się, że jest tutaj możliwość powrotu. Jakieś wiadomości odnośnie domu, on będzie po prostu zbierał to. I tu się pokazujecie wy, pokazuje się ten cykl, ten czas, przyjazd lub przejazd odnośnie kwestii finansowych, zarobkowych i pokazuje się karta spełnienia, gwiazda, ale cały czas musi uważać, bo tutaj powiedziałam, ktoś wredny, kto jakby można powiedzieć rzuca kośćmi, próbuje mu popsuć tą stabilizację i to jest starszy facet, który sam nie potrafił możliwe przetrzymać swojej rodziny, możliwe nie potrafił założyć tej rodziny, bo zawsze coś popsuł. Osoba dwulicowa, która będzie zbierała żniwa, która ma jakąś kobietę starszą na oku albo jest w jakimś, nie wiem, w jakiejś komitywie. Pokazuje się, że tu jest wybór, co ma zrobić dalej odnośnie tej sytuacji, ale pokazuje się też, że będzie też jakiś cykl karmiczny ponosił ten człowiek za to, że on po prostu zburzył to, co się między wami działo, co było między wami. Pokazuje też się, że tutaj ktoś będzie miał jakiś wybór, co zrobić, czy przyjąć tego młodego mężczyznę, czy po prostu odstąpić i pójść w własną drogę, bo też jest taka sytuacja, jest taka możliwość, jak najbardziej. Ale jeżeli chodzi o tego starszego mężczyznę, ten człowiek będzie zbierał plony swojego po prostu wredności, chamstwa i tego, jak postąpił, jak się zachował, jakim był dwulicowym człowiekiem udającym przyjaciela, czyli karma tego człowieka dopadnie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Ściskam Was jak najbardziej. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że ten przekaz do kogoś trafi, że ktoś ma podobną sytuację. Także nie bierzcie niczego na siłę, tak jak zawsze mówię, to są tylko i wyłącznie kolektywne czytania, więc może to być tylko i wyłącznie do garstki osób, a może być do większej publiczności. Także buziaki i życzę pięknego dnia.